Twój podjazd i chodnik porastają chwasty? Oto przepis na szybki i naturalny oprysk. Rośliny znikną bez potrzeby skrobania i wyrywania korzeni. Nie będziesz już wyrywać ich na kolanach przez długie godziny. Do wykonania oprysku potrzebujesz tylko trzy składniki, które z pewnością masz już w swoim domu. Przygotuj buteleczkę ze spryskiwaczem. Następnie wlej do niej trzysta mililitrów ciepłej wody. Dodaj również łyżkę płynu do mycia naczyń. Nie zwalcza on chwastów, ale jest ważnym składnikiem mikstury. Zmniejsza on napięcie powierzchniowe wody. Kolejny składnik to sól. Wrzucamy dwie stołowe łyżki. Ma działanie odwadniające. Skutecznie zaburza równowagę wodą komórek chwastów. Ostatnim składnikiem jest ocet. Wlewamy około sześćdziesiąt mililitrów. Ocet jest skuteczny w walce z chwastami ze względu na zawarty w nim kwas etanowy, który ma silne działanie żrące na roślinność. Całość mieszamy i gotowe. Następnie spryskujemy chwasty, które wyrastają z kostki brukowej. Najlepiej robić to w upalny lub słoneczny dzień. Słońce przyspiesza wchłanianie mikstury w glebę i rośliny. Czynność powtarzamy raz na parę dni. Rośliny powoli obumrą i wysuszą się. Tym sposobem już nigdy więcej nie będziesz musiał wyrywać chwasty rękami. Wystarczy spryskać i poczekać, aż oprysk zrobi to za nas. Posyp tym kostkę brukową i zalej wodą. Plamy po oleju znikną. Na stare plamy, które są na kostce brukowej dłużej niż parę dni, lepiej sprawdzi się soda oczyszczona. Jest to jeden z najskuteczniejszych trików na pozbycie się tego typu zabrudzeń. Wysyp sporą ilość proszku na plamy i dodaj wodę. Soda zacznie się pienić, tworząc substancję myjącą. Następnie szoruj kostkę szczotką. Całość zalej obficie wodą i zostaw do wyschnięcia. Plamy znikną z podjazdu, a kostka brukowa będzie wyglądać jak nowa. Ten trik kosztuje grosze, a podjazd będzie wyglądać jak nowy. Brzydkie plamy po oleju, który kapie z zaparkowanych samochodów, można usunąć samemu. Nie potrzebujesz do tego myjki ciśnieniowej i chemicznych środków. Okazuje się, że potrzebny płyn masz już w swojej kuchni. Wystarczy polać go na kostkę brukową. Do czyszczenia potrzebujesz płyn do mycia naczyń oraz szczotkę z twardym włosiem. Polewamy obficie plamy płynem do mycia naczyń. Następnie mokrą szczotką szorujemy okrągłymi ruchami. Płyn do mycia naczyń świetnie radzi sobie z tłustymi zabrudzeniami. Jest tani i ogólnodostępny. Dodajemy trochę wody i dokładnie szorujemy. Już po paru minutach plama zacznie znikać. Na koniec obficie spłukujemy wodą i gotowe.
Ta mikstura pozwoli Ci pozbyć się mchu w jeden dzień, kiedy na podjeździe do garażu czy na płytkach tarasowych widzisz ten zielony nalot, zacznij działać. Mech najlepiej zwalczać w słoneczny dzień. Wiadomo, że pojawia się w miejscach wilgotnych i zacienionych. Słońce jest jego wrogiem. Szczególnie po łagodnej zimie wyrasta nawet w miejscach, w których go nigdy nie było. Dlatego dzisiaj pokażę Ci domowy spray, który go zwalczy.
Przygotuj naczynie i wymieszaj w nim wodę z octem w proporcji jeden do dwóch. Do naczynia wlej przykładowo dwieście mililitrów wody i dolej czterysta mililitrów octu. Ocet jest znany ze skuteczności zwalczania mchu. Dodaj do mieszanki trochę płynu do mycia naczyń. Sam płyn nie zwalcza tak skutecznie mchu, ale zapobiega spływaniu mikstury z kostki czy płytek. Jeśli dodasz jeszcze ten olejek, mikstura będzie skuteczniejsza. To olejek eteryczny z pelargonii. Jest naturalnym środkiem do usuwania mchów i chwastów. Przelej mieszankę do butelki. Spryskaj miejsce występowania mchu. Jak wspomniałam wcześniej, najlepiej zrób to w słoneczny dzień. Słońce przyspieszy cały proces likwidacji mchów. Następnego dnia wystarczy pozamiatać i płytki będą czyste. Możesz taki płyn zawsze mieć pod ręką i używać go regularnie, aby mech się znowu nie pojawił. Po zimie biorę folię aluminiową i owijam nią poręcze na balkonie. Ten sposób daje sto procent skuteczności. Zwykła folia aluminiowa sprawi, że nie będziesz musiał nic więcej robić. Na pewno masz folię aluminiową w domu. Ma ona wiele zastosowań. Oprócz pakowania kanapek i pieczenia mięs, możesz jej używać w zmywarce. Dzięki folii aluminiowej kieliszki, szklanki i sztućce są błyszczące. Na pewno też już sprawdziłeś, dlaczego warto wrzucić kulki z folii aluminiowej do spłuczki oraz już wiesz, że folia aluminiowa sprawdzi się do usuwania tłuszczu po smażeniu. Zlany do niej tłuszcz po zastygnięciu można wyrzucić. Dzięki folii nie musisz zapychać swoich rur i wydawać pieniędzy na hydraulika, ale o tym zastosowaniu folii aluminiowej na pewno jeszcze nie wiesz. Weź kawałek folii aluminiowej i owiń nim balustradę. Kawałek folii musi być dłuższy, aby zawinąć ją dobrze na metalowej poręczy. Weź kolejny kawałek i zawiń balustradę obok. Folia ma rolę ochronną. Dzięki niej nie będę musiała sprzątać tak często balkonu. Jak to możliwe? Folia sprawi, że gołębie nie będą na niej siadać. Dzięki niej nie muszę już ich przeganiać ani sprzątać odchodów po nich. Folia jest szeleszcząca i błyszcząca. Ptaki tego nie lubią. Wybiorą inne miejsca, ale twój balkon będą już omijać z daleka. Tak, pozbywam się brudu po zimie. W mgnieniu oka przygotujesz swój balkon na wiosnę. Wystarczy prosta domowa mieszanka. Śnieg, roztopy i osadzająca się sadza sprawiają, że balkon po zimowych miesiącach wymaga gruntownego sprzątania. Na szczęście nie musisz sięgać po drogie detergenty. Sprawdzony domowy sposób pomoże Ci skutecznie wyczyścić płytki. Najpierw usuń z balkonu wszystkie meble i przedmioty. Następnie zamieć liście i inne zabrudzenia szczotką z twardym włosiem. Gdy powierzchnia balkonu jest gotowa, przemyj płytki wodą z płynem do naczyń. Następnie przygotuj domową mieszankę. Wymieszaj sodę oczyszczoną z wodą utlenioną i nanieś na zabrudzenia, szorując gąbką lub szczotką.
Na koniec spłucz czystą wodą. Przed czyszczeniem przetestuj mieszankę w niewidocznym miejscu. Jeśli płytki dobrze na nią reagują, możesz oczyścić całą powierzchnię. Dzięki temu prostemu trikowi twój balkon będzie gotowy na wiosnę. Wystarczy kropla, a chwasty od razu wysychają. Niszczy całą roślinę aż po korzenie. To najszybszy sposób na chwasty, jaki znam, i najskuteczniejszy. Kiedy pojawiają się one na kostce przed domem czy garażem, na pewno chcesz się ich szybko pozbyć. Ten spray jest w tym niezastąpiony. Wystarczy spryskać nim chwasty i gotowe. Nie zawiera szkodliwych składników i jest tani. Nie musisz wyrywać ręcznie chwastów i denerwować się, że ich korzenie się urywają. Ten spray wyżre całą roślinę z korzeniami. Przygotuj naczynie i wlej do niego około pięćset mililitrów wody. Dodaj jedną łyżkę soli. Wymieszaj, aby sól się rozpuściła. Dolej jeszcze dwieście mililitrów octu. I jeszcze raz wszystko wymieszaj. Miksturę przelej do butelki ze spryskiwaczem. Przed użyciem wstrząśnij. Spryskaj chwasty. Zobaczysz, jak szybko uschną. Tak się ich pozbędziesz w bezpieczny sposób. Kiedy są suche, usunięcie ich zajmuje chwilę. A wszystko dzięki zwykłemu sprayowi z soli z octem. Proste, ale niezwykle skuteczne w walce z chwastami. Posyp pieprzem miejsca pod drzwiami i pod oknami. Brzmi, jakby to nie miało sensu, a jednak ma ogromny. Jest to naprawdę dobry patent. Niestety wielu z nas ma w ogrodzie bądź na tarasie mrówki. Pozbędziesz się ich w kilka sekund. Wystarczy, że skorzystasz z tego triku. Zajmie on tylko chwilę. Zazwyczaj mrówki poruszają się tylko jedną ścieżką, jeśli chcą się gdzieś przedostać. Jeśli wiesz, która droga jest ich, to idealnie się składa. Wystarczy, że zabierzesz pieprz i wysypiesz go na ich trasę. Mrówki nie przejdą po pieprzu. Jest to przeszkoda nie do pokonania, jednak głównym miejscem do posypania jest wejście do domu. Posyp pieprzem miejsca pod drzwiami i pod oknami. Będziesz mógł wtedy na dobre zapomnieć o mrówkach w domu.